Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnym poradniku do C Sharpa. Dzisiaj zajmiemy się typem wyliczeniowym enum. Czym to jest? No jest to pewna struktura. Jest pewna struktura podobna do klasy, powiedzmy troszkę. Może nie do końca. Która pozwala na przechowywanie pewnych stałych wartości w bardziej uproszczony sposób. Mam tutaj przykładowo stworzony public enum miesiące. Menu oczywiście musi być. Public no to tryb, a miesiąc nasza nazwa dowolna. Mamy tutaj styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj. Świetnie. Czyli mamy te nasze wartości pewne. Gdy chcielibyśmy sobie na przykład jakoś to przedstawić, wypisać, no to miesiące i dam sobie na przykład miesiące i damy sobie na przykład może luty. Świetnie. Wypiszmy sobie na ekran. Co się nam pojawia? Luty. No to gdzie tu sens? Piszemy dodatkowy kod. Mam nasze enum, ma to styczeń, luty, marzec, kwiecień. I jeszcze wpisujemy miesiące luty i nam się pojawia luty. No to szybciej byłoby wypisać po prostu luty bez tworzenia dodatkowej struktury. Oczywiście. No ale enum pozwala nam na stworzenie czegoś więcej. Czyli na przykład mamy miesiące luty i to nam pozwala wypisać numer 1. Numerujemy od 0, pamiętamy o tym. Styczeń jest równy 0, luty jest 1, marzec jest równy 2 i tak dalej, i tak dalej. Sobie leci to w nieskończoność. Do zakresu intu. Świetnie. No cóż, kolejną rzeczą jest jeszcze inna zaleta enuma, taka, że możemy sobie przypisywać wartości. Mam tutaj, jak widzimy, stworzony inny enum nazwane dni. Dni i kropka, kropka. Na przykład poniedziałek, wtorek, środa, wtorek. No dodajmy sobie przykładowo środa. Co nam się wypisze? Można się domyślać, że znowu będzie środa. Ale gdy zrzutujemy sobie to na inta, czytamy sobie int, wpiszemy środa, to pojawia nam się 3. Oczywiście nie jest żadna numeracja jak wcześniej. Sobie troszkę powiększymy, to również się pojawi nam większa. Jest to świetna rzecz, ponieważ mamy jakieś tam na przykładowo skomplikowaną liczbę. No, przykładowo liczba pi, czy akurat jest złym przykładem, bo to jest liczba po przecinku. Mamy jakąś tam ogromną liczbę, albo inaczej, numer naszego egzemplarza. Zbieramy sobie jakieś znaczki pocztowe i co rok robimy sobie statystyki. W 2016 mieliśmy 3000, w 2015 mieliśmy 1974, a w 2012 mieliśmy 1637. No liczby są duże. Ciężko je tak zapamiętać, szczególnie jak byłyby jeszcze większe.
No, a taki... I one się też również nie zmieniają z czasem, prawda? Są bardziej const. No już przeszłość nie zmienimy. Co było w 2014, to było, ile nazbieraliśmy, tyle nazbieraliśmy. Więc tu na przykład byłaby świetny właśnie przykład do użyciu enuma. Świetnie. Co jeżeli przebijemy, prawda, wartość inta? I tutaj troszkę jeszcze dodamy tych wartości. No i pojawia się nam, że wyszliśmy poza zakres. Cóż, w tym przypadku możemy sobie użyć longa. Oczywiście, gdy wypiszemy to, to się nie da. Musimy sobie tutaj skastować na longa. Świetnie. Wypiszmy. Pojawia nam się ta ogromniasta, ogromniasta liczba. Pytanie brzmi, czy można jakoś sobie wylosować te liczby? Czy jest jakaś możliwość, żeby sobie wylosować pewną liczbę z tych, które tu mamy? No, odpowiedź brzmi tak. Odpowiedź brzmi tak. Oczywiście tutaj mamy zakomentowany kod, ja sobie pozwolę go odkomentować. Jak to wygląda? Tworzymy sobie zmienną rad. Ona jest klasy random. No i tu mam taką konstrukcję klasy właśnie enum. Pobieram sobie wartości z typu, też pobieram sobie wartości typu dni, czyli tu mamy to. I następnie sobie w forze wypisujemy 10 losowych właśnie liczb. Jak to wygląda? Klikamy start i wpisuje nam 11, 11, 13, 2, 11, tak i tak dalej, i tak dalej. Czyli to nam pokazuje, że nam wypisuje, prawda, poniedziałek, wtorek, środa. To wszystko jest rzutowane na inta z tych wartości, które tutaj mamy. Oczywiście gdyby to było jakoś inaczej, czyli na przykład jakiś 1, 2, 3, to również by nam oczywiście to zadziałało. Klikamy i takie coś. No, typ wyliczeniowy enum jest taką ciekawostką, stosuje się go dość często w jakichś tam projektach. No, na pozór wydaje się taki raczej mało znaczący. Ale oczywiście warto skorzystać z różnych konstrukcji, no w końcu po to są wynalezione, żeby raczej z nich korzystać. To tyle w zasadzie w tym poradniku. Jeżeli Was zainteresowałoby na przykład, czy można napisać tekst, prawda? Czyli zamiast, żeby w poniedziałku albo stycznia wpisać pierwszy miesiąc, no nie jest to możliwe za bardzo, nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe. Też na przykład gdybyśmy sobie tak wypisali pokazowo jakiś tam tekst, no to oczywiście no nie da się. Nie da się. Nie można takich po prostu rzeczy wypisywać. Jest możliwość głównie właśnie inta, longa, właśnie w tych dwóch przede wszystkim się właśnie wypisuje. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do kolejnej części poradnika.